Witaj w drugiej lekcji naszego kursu. W tej lekcji pokażę Ci, jak poprawnie wybrać i ustawić tak zwaną podstawową kategorię działalności Twojej firmy. Jest to jeden z najważniejszych czynników wpływających na pozycję firmy na mapie Google, na zapytania potencjalnych klientów. Dobierzemy i ustawimy również kategorie dodatkowe oraz powiem Ci, jak napisać dobry opis działalności Twojej firmy, jaką kategorię główną i kategorie dodatkowe wybrać i jak je ustawić oraz jak zoptymalizować opis firmy na profilu Google Moja Firma. Zaczynajmy!
Tak jak wspomniałem przed chwilą, wybór kategorii głównej jest bardzo ważnym krokiem, ponieważ kategoria główna bardzo wpływa na pozycję Twojej firmy na mapach Google, na zapytania potencjalnych Twoich klientów. Aby edytować, zmienić kategorię główną Twojej firmy, należy, będąc właśnie tutaj w obszarze edycji Twojego profilu, w tym samym miejscu, gdzie zmienialiśmy, edytowaliśmy nazwę Twojej firmy, tutaj właśnie niżej mamy kategorię działalności. I mamy kategorię działalności podzielone na dwie takie mm, kategorie, można powiedzieć, czyli kategoria podstawowa oraz kategorie dodatkowe. I właśnie najważniejszą z nich jest właśnie kategoria podstawowa. I jaką kategorię podstawową należy wybrać? Jest na to bardzo prosty sposób. Wejdź w wyszukiwarkę Google, wpisz frazę kluczową, w tym przypadku biuro rachunkowe. Możesz dopisać nazwę swojej miejscowości i zobacz, jaką kategorię główną mają ustawioną Twoi konkurenci, firmy, które są po prostu w top trzy. I tutaj widzimy, że to biuro rachunkowe ma kategorię główną księgowy, tak? Kategorię główną księgowy mają właśnie firmy z top trzy. Więc jest to jasny znak, że tutaj należy właśnie wybrać taką kategorię. Tutaj mamy biuro rachunkowe na pozycji czwartej. To też oczywiście zmienia się w zależności od miasta, bo na przykład jeśli wpiszemy sobie, weźmy na przykład inną miejscowość, to tutaj widzimy, że firma Account ma kategorię główną usługi księgowe, a te dalsze kolejne mają właśnie usługi, mają kategorię księgowe, tak? I teraz tak, tak jak powiedziałem, tutaj będąc w edycji tego profilu ustawiamy tę kategorię podstawową, ale mamy też tutaj coś takiego jak dodatkowa kategoria. I tutaj właśnie możemy Możemy właśnie przypisać dodatkowe kategorie. Weźmy, zróbmy to na przykładzie tych, tych biur rachunkowych, czyli możemy sobie wybrać kategorię główną, na przykład księgowy, a kategorie dodatkowe możemy ustawić usługi księgowe, biuro rachunkowe. Można też ustawić biuro podatkowe, pod warunkiem, że Twoja firma zajmuje się też właśnie doradztwem podatkowym, tak? Bo też to jest taki błąd, który często widzę, że tutaj firmy, mając do dyspozycji dużo możliwości wstawienia tych dodatkowych kategorii, za przeproszeniem wsadzają co się tylko da. Jeśli dana kategoria nie pasuje do Twojej działalności, to po prostu nie wstawiaj. Wybierz tylko te kategorie, które faktycznie pasują do profilu działalności Twojej firmy, do Twojej niszy. Więc jeśli na przykład jesteś hydraulikiem, to nie wstawiaj usługi budowlane, bo to jest zupełnie inna nisza, inna gałąź, tak? I kolejną rzeczą po wybraniu kategorii podstawowej oraz kategorii dodatkowej, po zapisaniu oczywiście tych wszystkich zmian, przechodzimy do opisu. Opis kiedyś miał większe znaczenie niż obecnie na wyświetlanie się firmy na mapach Google, na zapytania Twoich potencjalnych klientów, ale z wizytówką jest tak, że należy skrupulatnie wykorzystać każdą przestrzeń, każde miejsce na właśnie skrupulatne uzupełnienie wizytówki w sposób poprawny. I tutaj w opisie mamy do dyspozycji siedemset pięćdziesiąt znaków i warto wykorzystać tę właśnie przestrzeń i napisać długi opis. Długi opis właśnie na siedemset pięćdziesiąt znaków, w którym e, opisujemy swoją działalność swojej firmy, tak? Czym się zajmujemy, od kiedy i gdzie. Jest to bardzo ważne, aby właśnie te frazy kluczowe, na których nam zależy, te miasta też właśnie padły w opisie oraz aby były te frazy, które wpisują klienci, tak? Czyli na przykład jeśli ktoś tworzy strony internetowe, sklepy internetowe w oparciu na przykład właśnie o WordPress, to te frazy zawrzyj właśnie tutaj w opisie. I przygotowałem też dla Ciebie prezent. Jeśli korzystasz z czatu G P T bądź też innego języka L L M, to w opisie tej lekcji masz właśnie taki prompt, który przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Wklejasz ten prompt i tutaj czat G P T po prostu zapyta Ciebie o trzy takie rzeczy. Jak nazywa się Twoja firma? Wymyślmy sobie tutaj jakąś firmę, na przykład niech to będzie biuro rachunkowe Tax, miejscowość, niech to będzie powiedzmy Szczecin i główne usługi, napiszemy usługi księgowe dla małych firm. I na tej podstawie, jak widzisz, Sztuczna inteligencja ChatGPT napisał mi taki właśnie opis gotowy, który mogę wkleić. Ma on siedemset czterdzieści trzy znaki, czyli prawie wszystkie możliwe, <laughs> wszystkie znaki zostały wykorzystane. Możemy sobie skopiować ten opis i tutaj, będąc właśnie w edycji profilu, wchodząc właśnie w to miejsce, wkleić ten opis. Całość oczywiście zmian zapisujemy i w poprzedniej lekcji pokazałem też, gdzie tworzyć profil Google Moja Firma. To właśnie tu, w tym miejscu również wpisujemy kategorię działalności. Teraz już wiesz, jak jak masz prawidłowo taką kategorię działalności wybrać. Powiedziałem Ci też, jak wybrać nazwę firmy. Wybieramy, klikamy dalej. I w kolejnym kroku, jeśli masz siedzibę firmy, przyjmujesz klientów stacjonarnie, to zaznaczamy opcję tak. Klikamy dalej i tutaj uzupełniamy adres firmy, ale dokładnie jak uzupełnić to też w kolejnej, w kolejnych lekcjach.
Mam nadzieję, że wszystkie wskazówki okazały się dla Ciebie pomocne. W kolejnej lekcji pokażę Ci, jak poprawnie uzupełnić i zoptymalizować profil Twojej firmy. Do zobaczenia.